Intuicja.
Nie będziecie już superbohaterami. Koniec walki o Paryż. Będziecie wolni, wolni, szczęśliwi i zakochani.
Hmm.
Aj! Topię się! O, topię się! To nie fair!
Skąd ja znam tę śpiewkę?
W końcu bałwan to bałwan.
Nie traktujcie mrożownika tak ostro. Zasługuje na drugą szansę.
Będziecie wolni, wolni, szczęśliwi i zakochani!
Omijaj szerokim łukiem ten dach i uważaj na to, co leci z góry.
Skąd taki pomysł?
Możemy to nazwać intuicją.
Aj! Topię się! O, topię się! To nie... Będziecie wolni, wolni, szczęśliwi i zakochani!
Nie w tę stronę! Skryli się za tym budynkiem!
Mrożowniku, wygrałeś! Oddaję ci miraculum!
Aj! Co tu się dzieje? Dlaczego nic nie widzę? Stop! Co wy robicie? Postopicie mi kulę!
To jakieś żarty! A! Nie! Dlaczego teraz?
Tak nie wolno!
Niemożliwe!
O! Topię się!
Topię się! To nie fair!
O! Używam drugiej szansy, ale przegrywam ze szczęśliwym trafem Biedronki. Za każdym razem dostaję coś innego.
Odbierz jej więc jojo. Bez szczęśliwego trafu stanie się całkiem bezbronna.
Już kiedyś próbowałem.
Ktoś tu sobie leci w kulki!
Szczęśliwy traf!
Hej! Jakim prawem we mnie rzucasz? O!
Ktoś tu sobie leci w kulki!
Spróbuj trafić w jojo!
Szczęśliwy traf! Nie!
Skończył się twój szczęśliwy traf, Biedronko!
Balonik! Tak! Dawaj, ziomek! Gramy w siatę!
Hej!
Chowaj kropki! Kropkuj! Szczęśliwy traf!
Moment! Jak to możliwe?
Zdążyła przejść przemianę zwrotną i drugą przemianę.
Ugh. Hmm.
Gdy odbieram jej szczęśliwy traf, zdobywa nowy. A gdy uda mi się ją unieruchomić, zjawia się czarny kot.
Szczęśliwy traf!
Tracę tylko czas, Natalii. A akurat czasu zostało mi już niewiele. Gdy używam drugiej szansy, czas cofa się dla Biedronki, Czarnego Kota i całego świata. Ale nie dla mnie. Doskonale pamiętam każdą z tych prób i moje ciało też.
O! Fatalnie. Masz chore serce. Nie powinieneś więcej korzystać z drugiej szansy.
To kto jej użyje? Może ty?
Ach, wybacz. Niebezpiecznie powierzać ją zakumizowanemu złoczyńcy. Miałby władzę nad czasem i biegiem wydarzeń. A gdyby bezmyślnie stracił tę moc, zostaniemy z niczym.
Jak na razie ty zachowujesz się bezmyślnie. Ryzykujesz wszystkim i wszystko tracisz. Pogrążasz nas, używając tak mirakulów. Posłuchaj, zostało ci jakieś kilka tygodni życia. A mnie też niewiele więcej. Może czas przestać uganiać się za mirakulami i zacząć myśleć o przyszłości Adriena. Żeby nie został sam, gdy nas zabraknie. Zrób to. Dla Emily.
Powiedz mi, synu, czy poza Natalie i mną istnieje ktoś, z kim lubisz spędzać czas?
Hmm? Wiesz... No proszę, Marinette. Lubię spędzać czas właśnie z nią.
Zgadnij, po co dzwonię. Po nic, dasz wiarę? Dzwonię do ciebie po prostu bez powodu i całkiem spontanicznie.
I nie zanotowałaś sobie, co masz mi odpowiedzieć w zależności od tego, co ja powiem?
Absolutnie, chociaż zgadłeś. Próbowałam tego nie robić, ale nie dałam rady. Ograniczyłam się do czternastu wersji rozmów razem z tą.
Gratulacje.
Dziękuję.
A przygotowałaś pytania na lekcję fizyki?
Właśnie nie. I na wideokonferencję z mamą Maxa na temat lotu kosmicznego też nie. Ja, Marinette, zamierzam improwizować. Spontanicznie, bez żadnego planowania.
Tato! Oddzwonię. Tato!
Nic mi nie jest, Adrien. Nagle się potknąłem. Dobrze słyszę, że macie w szkole wideokonferencję na temat statku kosmicznego Tsurugi? To absolutna rewelacja. Kochana, zamierzam się narazić jak jeszcze nigdy dotąd. Odradzałabyś mi to, ale jeśli się uda, będziemy bezpieczni razem. Nareszcie! Żeby cię odzyskać, zamierzam pokonać Biedronkę i Czarnego Kota. Nuru, daj mi mroczne skrzydła!
Masz czelność narzekać? Ze mną zawsze masz drugą szansę. Sas! Twoja moc jest teraz moja. Druga szansa! Asystencie, zadzwoń do pani Tsurugi. Tsurugi-san, podaj mi kody sterujące do twojego statku.
Niby po co? Planujesz coś, o czym nie wiem? To przede mną ukrywasz?
Aha. Hmm. Tsurugi-san, martwię się o dzisiejsze testy twojego statku. Chcę sprawdzić, czy nie doszło do naruszenia bezpieczeństwa.
Gabrielu, pozwoliłam ci wybrać kolor siedzeń w statku, ale zabezpieczenia to moje zmartwienie. Poza tym, dlaczego się tym interesujesz? Pewnie znowu o czymś mi nie mówisz.
A.
Tsurugi-san, masz dać mi kody sterujące do twojego statku.
Czyżby moce uderzyły ci do głowy? Nie zastraszysz mnie. Pewnie znowu coś przede mną ukrywasz.
Bzdura, ja chcę tylko...
Cisza, daj posłuchać. Twoje serce bije nierównomiernie. Jesteś słaby. Co przede mną ukrywasz?
Ciągła walka wykańcza mnie. Zostało mi mało czasu.
Pragnę mirakulów tak samo jak ty. Też chcę nowego świata.
Dziękuję, Tsurugi-san.
Niechaj szczęście ci sprzyja.
Już tak się dzieje.
Oto niesamowita Claudie Kante za sterami statku kosmicznego od Tsurugi Industries. Na krótką chwilę przed lotem testowym odpowie na kilka pytań uczniów z klasy jej syna.
Statek potrafi rozwinąć prędkość tysięcy kilometrów na godzinę. Jakieś pytania? Marinette?
Mówiła pani, że w statku działa sztuczna inteligencja. Opowie nam pani o niej?
Oczywiście, Marinette. Chętnie przedstawię wam Adę. A może sama wam się przedstawi?
Witaj, jestem Ada, system wspomagania dobrych decyzji.
Właściwie Ada jest jak moja młodsza siostra.
Zaktualizowana lepsza siostra. Ha, ha, ha.
Wszystkie młodsze siostry tak mówią. Ha, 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 ha,
Czy zaprogramowałeś statek pani Tsurugi?
Nie, udostępniłem system Markowa w internecie, a Tsurugi Industries go użyło.
Dzięki specjalnym czujnikom w całym statku Ada kontroluje moją obecność i stan.
Ma pani strój kąpielowy?
Witaj w systemie Ada. Wprowadź hasło.
Co? Podobno na Marsie są baseny.
Przykro mi, na Marsie nie ma basenów. Jest tam tylko zamarznięta woda.
Czyli nie ma sensu tam lecieć.
Poza tym nie lecę na Marsa.
O.
Przynajmniej na razie. Przeprowadzamy testy, żeby kiedyś to zrobić. Dzisiaj na przykład sprawdzamy, jak pilot i sztuczna inteligencja Ada współpracują w stresujących sytuacjach. To się przyda podczas lotu na Marsa.
O, jasne! Wtedy weźmie pani strój kąpielowy.
Claudie, jesteś emocjonalnie gotowa i pełna entuzjazmu. Rozpoczynam procedurę testową.
Tak jest. Czas na test numer jeden.
Czujniki wykrywają dokładny poziom stresu. W tym momencie nie jesteś w stanie bezpiecznie sterować. Przejmuję dowodzenie. Poziom stresu wrócił do normy. Oddaję ci kontrolę.
Test numer jeden zaliczony! Moje gratulacje, Ada. Czas na test numer dwa.
Czujniki w kombinezonie zarejestrowały, że wypadłaś ze statku. Wracam po ciebie.
Druga szansa!
Połączenie z czujnikami przerwane.
Claudie?
Świetna robota, Ada!
Claudie, gdzie jesteś? Claudie, nie rejestruję twoich funkcji życiowych. Claudie?
Co? Tu jestem, Ada! Nie słyszysz mnie?
Żeby cię słyszeć, musiałaby mieć uszy.
Test numer dwa niezaliczony. Pilot nie został przechwycony i w tym momencie...
Ada, nie, ja tu jestem!
Bez ludzi na pokładzie wznawiam kontrolę nad statkiem.
Ada, ale mama tam jest! Test przebiegł pomyślnie!
W kosmosie, mój drogi, nie słychać twojego krzyku.
Co się dzieje? Statek z Claudie Kante wylatuje poza orbitę.
Kalki, twoja moc jest teraz moja.
O godzinie czternastej trzydzieści siedem straciłam moją pilotkę. Test numer dwa wykazał, że jestem niebezpiecznym wynalazkiem. By chronić ludzkość przed moimi usterkami, odlecę jak najdalej w kosmos. Dla własnego bezpieczeństwa nie próbujcie mnie odzyskać. Koniec transmisji.
Trix, twoja moc jest teraz moja.
Ada! Ada! Jakby w ogóle nic nie słyszała!
Mam sto procent pewności, że ktoś zdalnie zhakował statek i odciął obwody systemu czujników.
Max, naprawisz to?
Witaj w systemie A D A. Wprowadź hasło.
Nie znam go! Ma je tylko firma Tsurugi Industries! Nie mogę przejąć kontroli!
Waves, twoja moc jest teraz moja.
Spokojnie, Max. Biedronka i Czarny Kot to ogarną.
Na to właśnie liczę. Ziggy, twoja moc jest teraz moja. Bon voyage! Genesis! Mirage!
Atak monarchy, atak monarchy.
Biedronko, czarny kocie, musicie teraz wybrać, czy zatrzymać wielki meteoryt, który leci prosto na Paryż, czy ratować Claudie Kante, uwięzioną w niekontrolowanym statku. Ale możecie mi również oddać wasze Mirakula. Wtedy ja wam pomogę i ocalimy wszystkich.
Proszę, zachowajcie spokój. Biedronka i Czarny Kot za chwilę rozwiążą problem.
Wiesz, Alia, poczułam się gorzej. Chyba pójdę do pielęgniarki.
Odprowadzę cię do gabinetu.
E, e, um. Okej, dzięki, Adrien. Dziękuję, już sobie poradzę. Uważaj, Uważaj na, na siebie.
siebie. Ech. Lat, wysuwaj pazury! Rośnij w moc!
Zadzwonić do twoich rodziców?
Na pani widok od razu mi przeszło. Do widzenia. Tiki, kropkuj! Rośnij w moc!
Ech. Ech. Użyjesz kotaklizmu?
To może być iluzja, gra na czas.
Nie możemy ryzykować. Ja zajmę się statkiem, a ty meteorytem. Dawaj znać!
Tak jak planowałem. Rozdzieliliście się i jesteście na mojej łasce.
Nie! Halo, bez obaw, razem znajdziemy rozwiązanie.
Za późno. Misja nieudana.
Ada, to nieprawda. Claudie jest w kokpicie, a ty jej nie wykrywasz, bo czujniki są wyłączone. Wróćmy na ziemię i je naprawić.
Nie, nie chcę naprawy. Chcę zniknąć.
Co za szczęście, że sztuczna inteligencja potrafi tak cierpieć. Bon voyage, moja mega Akumo! Perfekto. Jestem monarcha. Kosmodronka chce ci pomóc tylko po to, żeby ludzie mogli cię testować, testować kosztem straty kolejnych pilotów.
Nie chcę ponownie czuć tego bólu.
Rozumiem cię. Przyjmij moją pomoc, a będziesz mogła ich powstrzymać. W zamian chcę tylko jej mirakulu. Moc kosmodronki kryje się w magicznych kolczykach.
Jeśli jej moce zagrażają moim pilotom, trzeba ją ich pozbawić. Kosmodronka, wróg namierzony.
Ada, nie jestem twoim wrogiem!
Nie jestem już Ada. Jestem perfekta i nie mam przyjaciół.
Szczęśliwy traf! Nie!
<laughs> Nareszcie! Karta się odwróciła, kosmodronko. Utknęłaś w kosmosie bez możliwości przemiany zwrotnej.
Ech! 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 Popełniasz błąd, Perfekto!
Nie, Ada, stop!
Wrogu ludzkości, koniec twego panowania.
<laughs> Tutaj nikt nie zjawi się, by cię uratować. Nawet twój astrokot.
Kotaklizm! Ha!
Osłona!
Astrokocie!
Kosmodronko?
Przyda mi się twoja pomocna łapa!
Lecę, kosmokropeczko. E, hej! Co tu się dzieje?
Nigdzie nie polecisz, kotku.
Połączenia z czujnikami przerwane.
Claudie, nie rejestruję twoich funkcji życiowych. Claudie?
Co się dzieje? Statek z Claudie Kante wylatuje poza orbitę.
Biedronko, czarny kocie, musicie teraz wybrać. Czy zatrzymać wielki meteoryt, który leci prosto na Paryż, czy ratować Claudie Kante, uwięzioną w niekontrolowanym statku.
Kotaklizm! Ha!
Osłona!
O! Hej!
Astrokocie!
Kosmodronka?
Przyda mi się twoja pomocna łapa!
Jasne, zobaczę, co da się zrobić. A? Monarcha korzysta z drugiej szansy.
Co?
Szczerze mówiąc, też chcę mieć drugą szansę.
Nie! Już prawie wygrałem! Skoro tak chce ze mną pogrywać. Polen! Twoja moc jest teraz moja!
Połączenia z czujnikami przerwane.
Claudie, nie rejestruję twoich funkcji życiowych. Claudie?
Biedronko, czarny kocie!
Wrogu ludzkości, koniec twego panowania!
Kotaklizm! Ha! O! Hej!
Astrokocie!
Kosmodronko? A!
Przyda mi się twoja pomocna łapa!
Nareszcie karta się odwróciła! A!
Co? Claudie, rozbij szybę młotkiem awaryjnym i wyjdź mi pomóc! Nic ci nie zrobi!
Wykryto uszkodzenie wewnętrzne. Monarcho, skoro kokpit jest pusty, kto zbił szybę?
Asteroida cię atakuje! Zniszcz ją!
Ona cię nie wykrywa! Masz przewagę!
Nie wykrywam w pobliżu żadnej asteroidy. Wyczuwam za to wibrację kłamstwa. <gasps> Czy Claudie wciąż tu jest?
Ech, owszem, jest!
Monarcho, okłamałeś mnie!
Nie!
Hej!
Astrokocie!
A!
A, perfekto, zniszcz młotek awaryjny w kokpicie!
Po co to robić, skoro nie ma nikogo na pokładzie? Wyczuwam wibrację kłamstwa. Czy Claudie wciąż tu jest?
Hej!
Astrokocie!
Kosmodronko?
Perfekto! Unieruchom pilotkę pasami!
Kogo masz na myśli, mówiąc pilotkę? Claudie? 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 Claudie?
Test numer dwa zaliczony!
Cofnij przemianę.
Dobrze!
Świetna robota, Ada!
Tworzymy doskonałą drużynę, Claudie.
Czadowo!
Czy to koniec? Max, jesteś największym geniuszem na świecie!
Tylko na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent.
Tato? Tato, źle się czujesz?
Wszystko dobrze. Jestem tylko zmęczony. Pomiędzy premierą asystenta a nową kolekcją nie miałem chwili oddechu. Tak dłużej być nie może. Za dużo czasu poświęcam pracy, a za mało tobie, synu. I zrobię co w mojej mocy, by to zmienić.
E, serio?
Bardzo tego pragnę.
Mm. E, e, Marinette.
Możesz odebrać, nie ma sprawy.
Mm. Marinette, z tatą już lepiej, dziękuję. Chcesz improwizowanej rozmowy? W porządku.
Podjąłeś ogromne ryzyko z katastrofalnym skutkiem. Osiągnąłeś tylko przyspieszenie efektu kotaklizmu czarnego kota.
Ile mi zostało czasu?
Ach. Zapewne bardzo niewiele.
Według mnie to bardzo dziwne, że monarcha w ogóle nie używa drugiej szansy.
Mamy szczęście, że na to nie wpadł.
Mm.